Tu jest tak gorąco, że normalnie nie da się oddychać. Ej, chodźcie, zrobimy sobie challenge.
Jak gorąco.
Ty to zjesz? Siemanko wszystkim w tym kolejnym pięknym dniu. Dzisiaj jedziemy na wycieczkę!
Wycieczkę!
Dokładnie tak, jedziemy na Słowację. Dokładnie do miejscowości Rajecké Teplice, gdzie będzie takie spa i w ogóle takie ciepłe baseny, więc mega się cieszymy.
Termy.
Wiecie, gdzie jesteśmy? W Lalikach.
Whatever you do, don't forget me. 'Cause you never left my mind.
Hotel Afrodyta.
Jesteśmy już na miejscu. Jeszcze tylko szukamy drogi dojazdowej.
Nie, bryle właśnie. No ja.
Ej, Beka, nie możemy zaparkować na parkingu tutaj, mimo tego, że jest płatny.
Dobre pytanie.
Musimy jechać dalej, bo ten jest hotelowy i koniec, nie możemy tu zaparkować i już.
Czy my do hotelu idziemy?
Ale z dupy akcja w ogóle, tam ma pełno miejsc ten ziom, nie?
No i co teraz? Szukamy miejsca. Tam jest miejsce, to
Nie.
Miejscowość jest położona około 2,5 godziny od Katowic. Baseny znajdują się w hotelu Afrodyta na Słowacji.
Right?
Tu? Nie miało to być tu?
Brawo.
Ten parking?
Brzmi right jak prawo.
No ale tam Be right to
Dobra, nieważne, jesteśmy.
Jedzie.
cing ciąg ciąg.
O, tutaj musi być ładnie oświetlone, zobaczcie.
Majtki ściąg.
No.
Ja mam kurde żartek moja mama, nie? Bez kitu. Smok, jak to się nazywa? Lion.
Jaki smok?
Nie wiem.
Ognisty smok. To jest lew, Klaudia.
거짓말처럼 나타나줘 내 앞에.
Tu jest tak gorąco, że normalnie nie da się oddychać. Dlatego idziemy na zewnątrz.
Kochani, zapraszam was do mojego basenu.
Zewnętrzny, to jest zewnętrzny.
Ej, ale tu się od razu lepiej siedzi, bo tu się przynajmniej da oddychać.
No.
A tam w środku było tak duszno, że po prostu serio nie ten...
Ale mam tak ochotę się zanurkować, ale...
Ale potem sobie łeb zmoczysz i ci będzie zimno w głowę.
No, masz rację.
Więc ja sobie na koniec po prostu zamoczę.
A wszyscy siedzą na tych bąblach.
O, te bąbelki, no.
O, tu też, no,
Fajnie.
O,
Serio?
potknęłam się właśnie o to.
uważaj na głowę.
Ej, czekajcie.
Ej, faktycznie można się potknąć o to.
Serio?
No, to masz stopy, nie?
Aha, ła, potknęłam się dupą.
Ej, jakie to jest, ale dziwnie.
Mamy jakieś syreny w oknach, jak w Harry Potterze.
No.
Mamy problem, bo siedzimy w ciepłym basenie.
Ale do wody nie wchodzę tam.
Tam jest dużo ludzi, tam będzie ciasno.
Tam jest zimna woda, a tam jest jacuzzi.
Chyba, że, dobra, przejdziemy na szybko.
I teraz <laughs> wyliczanka, kto po prostu
Ej, ale ten basen z zimną wodą.
Ale tam jest
idzie
Dobra,
dużo osób.
sprawdzić.
chodźcie.
Dobra, daj, ja pójdę.
No.
Tam jest dużo osób.
Idziemy.
Idziemy razem.
No to chodźcie, no to szybko.
Ja też mogę iść, tam nie ma.
No, zamarzniemy przez chwilę.
Na zewnątrz nie ma.
Challenge, kto odepnie po śniegu. Ale to nie śnieg. Magda nas oszukała, to była sól.
Ale ona jest za gorąca.
Ale tamta jest lodowa, tak chcecie
Jest mi teraz za gorąco.
Tak?
iść na ten?
Na morsowanie?
Na morsowanie, no.
Nie, ja nie idę.
Ej, chodźcie, zrobimy se challenge.
Ja nie wchodzę, ja już przegrałam.
A tam jest zimno?
Tam jest zimna.
To nie.
Lodowata.
Ej, ale fajnie widać
To ile?
Z zimnej do ciepłej.
zobacz.
To ja dziękuję.
Nie, bo ona nie paruje w ogóle.
To ile?
Ej, chodźcie, zrobimy.
To dobra, ja to pójdę z tobą,
Ale
Też zrobisz ze mną?
no.
to wchodzimy potem szybko tu, tak?
To czekajcie, albo kto dłużej wytrzyma.
Nie, no ja wyjdę i wyjdę dla zasady po prostu.
I potem jak u Friza.
<laughs> Ja no bo...
3 godziny później wyciągają ich już.
Ja nie chcę.
O! Dawajcie! Szybko, Tomuś! Lodowata woda.
Nie jest to
To przejmuj kamerę.
Muszę wywietrzyć moje gorące nogi.
Ja nie wchodzę już.
Zanurz się. Teraz na zewnątrz jest ciepło.
Ej, to jest dobre na celulit. Teraz mnie pieką nogi. <laughs> Dawaj, dawaj, trzymaj się. Serio, normalnie nogi nas
Albo chodzisz do sauny po prostu to.
Ale fajnie.
pieką, jakby nam ktoś igły wbijał w ogóle w nogi.
Ciekawe, ale dziwne, ja nie lubię takiego uczucia, nie podoba.
No.
O ja cię. A i tak wlazłam daleko. Magda, zanurz się cała, na 3, 2. Dziękuję. Starczy. Ciekawe, czy się zanurzy. Natalia tylko jest taka twarda.
Nie bolą, stopy nie bolą. O, nie, wcale nie jest nie Tylko nie zamoczę.
No nie ma, ale
Ej, ale odwróciłam się palca. Ja chyba też i wszystkie pięć.
O, wow, serio to
Śląski to jest.
To co, wracamy.
<laughs> Do zimnego? Czy do domu?
Ale fajnie.
Idziemy jeszcze tutaj sprawdzić, bo tam też jest taki. Tutaj są te właśnie takie gorąco zimne. Tu jest po prostu taki zimny basen, bardziej taki sportowy. Tam jest gorący, w środku są też gorące, ale tam się aż nie da oddychać.
Ej, ale fajnie mi teraz tak neutralna taka, za zimna.
Ta jest taka akurat. Ona jest taka w sam raz.
Ja bym dała trochę cieplej.
Fajna jest.
O, ta jest fajna.
A co byliśmy tam, za pierwszym razem, nie?
Nie, tam było cieplej.
Chłodniej tu jest trochę.
Tu jest chłodniej niż w tym pierwszym.
Wiem. Jest zima. Jeszcze nie mam formy życia, ale taka Megan Fox.
Do lata się wyrobi.
Wii! Włączyli mi bąbelki właśnie.
O, ale napierdala.
I spadam z tego przez te bąbelki. Ła!
A mi w majce leci.
Zrzuca mnie! Help! Normalnie mnie spycha z tej ławeczki, a ciebie?
Dla siebie, ja w ogóle tak siedzę.
Nie, mnie tylko Klaudia.
Mega fajnie.
Czekaj. Serio, to mega mocno wypycha, bo to Tomka też ściepuje.
Ej, naprawdę! To też, no. Ej, mocne to jest. Ała!
<laughs>
Jeszcze mi tak w plecy totalnie kręgosłup. Ale na boczki?
No, rozbijaj szybko, rozbijaj.
Od razu jak na boczki to już mina inna, nie?
Tak.
Na boczki to nie boli, nie wiem.
O, jak gorąco. <laughs>
Co? Co ty się tam śmiejesz?
Jak gorąco. <laughs>
Hejka, kochani.
Dzień dobry.
Ona za każdym razem. Ona nie ma innych słów, tylko hejka kocha.
Bo ja nie wiem, co powiedzieć. Także polecam mój kanał Klaudia.
Nie ma mnie na YouTubie.
Pod wodą. Nie, i teraz głośnik zatopiła.
Okej, kochani. Pokażę wam, że pływać każdy może. <laughs> To jest pływ na rekina. A tak serio to mam kartę pływacką. Umiem pływać.
Umiem takie rzeczy.
Tylko udaję. To tylko ja. Syrena.
Pomóżcie mi, żeby być syreną.
Mam w sobie!
Natalia, jesteś Ricky.
Rekin? Płyniemy do księżycowego jeziorka, o tam! Szybko, bo Louis za nami płynie.
Co?
Luis za nami płynie. Pokaż go, pokaż go.
Louis!
Luis, co ty tu robisz? Nie możesz poznać naszego sekretu. Czemu ty chodzisz, Natalia?
Zapomniałam, że mam ogon.
Ej, wyjdź na tego księżycowego jeziorka.
O Jezu, przejechała mnie.
Zapomniałam, że nie mam nogów.
Wyjdź na... Gorąca ta.
Jest pełnia.
Luis.
Jaką?
A Szymek i Tomek już chyba głodni, co?
Piję Spa Aqua Aphrodite. Smacznego, na zdrowie.
Fajnie było na tych basenach. Ale za gorąco, nie?
Fajnie wygrzałam dupę.
Się siedziało, już potem to mi było normalnie aż słabo.
Ale już przynajmniej ta skóra się znormalizowała.
Tak, tak. Już mam w końcu normalne dłonie, a nie jak taki dziadek.
Dalej tak.
Tutaj zaraz niedaleko tych basenów jest takie lodowisko, w sensie zamarznięte jezioro chyba. I tutaj sobie grają w ogóle w hokeja. Jeżdżą na łyżwach. Mega to wygląda. Jesteśmy właśnie w Żywcu. Niestety Klaudia wyśpiewała nam piosenkę i ściągnęła deszcz. Ała.
<laughs> Idziemy jeść, co? Co ty na to, Natalia?
Mhm.
Niestety w tej knajpie, gdzie chcieliśmy zjeść, nie było wolnych stolików. Dlatego teraz szukamy. Dlatego teraz szukamy gdzie indziej. Jesteśmy w Żywcu, w restauracji Mukka. I zobaczymy, co tu mają ciekawego. Natalia, jaki kotlecior, ty to zjesz?
To będzie na trzeci dzień. Jajko z góry.
No, a ja też. Porcja dla olbrzymów. Tomek, jaki burger. Ty też masz burgera?
Mhm, no. Farmera.
A ty masz jakiego? Serowego? Okej. Mega. Natalia, co tam masz za pieski?
Moje dzieciątko.
Takie przytulanki.
No to.
No i takie słodziaki. Tomuś, chcesz coś powiedzieć?
Nie ma internetu, no.
Subskrybujcie.